Please take care of my little girl, I beg of you.
I'm not just going to save her. I'm going to save everyone.
Cześć, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania serii z gry The Surge 2.
Have a nice day, officer.
W poprzednim odcinku uwolniliśmy się ze szpitala i zabiliśmy pierwszego minibossa Nitro. Zdobyliśmy egzoszkielet, a w tej chwili musimy się wydostać z tej placówki. Musimy sobie załatwić jakąś lepszą broń, dlatego spróbuję wyfarmić sobie tam oto włócznię. I w ten sposób oto pozyskujemy bronię oraz, tak jak wcześniej opowiadałem na temat zdobywania schematów zbroi. Wyposażenie. Tu możesz wyposażyć się w swoją broń. Możemy dodać do ulubionych i przełączać. Jak widać, ta broń ma 64, ta ma 79. Ma większą szybkość ataku i pozyskiwanie energii plus 25 za każde uderzenie. Nie mamy jeszcze żadnej zbroi. Zbroję dopiero będziemy mogli wyfarmić w mieście Jericho, jak się wydostaniemy z więzienia. A teraz możemy z łatwością otwierać wszelkie drzwi. Otwórzmy sobie skrócik.
No, możemy od razu pozyskać kolejną broń.
Thank God you're back. Please tell me you found a rig.
I mamy kolejną broń. Ta broń jest dosyć masywna, ciężka i będzie nam zużywać dosyć sporo staminy. Ja będę raczej szedł w bronie dosyć szybkie, typu włócznia albo jednoręczne bronie. Zaprezentuję wam za chwilę, jak ta broń uderza.
Please get me out. You can open the door with a rig.
Tak, mogę już otworzyć. Uwolnimy ciebie, Benjamin.
Shit. Thank you. I was beginning to lose hope. I'd love to repay you, but as you might guess, I'm a bit broke right now. I hope I see you again.
Z pewnością jesteś spłukany.
Ben Burke never leaves a debt unpaid. I heard there's an evacuation camp in the city.
Dokąd teraz idziesz?
Gateway Bravo or something. Gonna try my luck there. I always wanted to be a search and rescue guy. Maybe we'll see each other around.
Na pewno się zobaczymy. Ze wszystkim i ze wszystkimi się zobaczymy. Jak się tu dostałeś?
You heard about Creo, right? Well, I was there.
Creo to organizacja rządowa.
Damn government dudes came. Thought I was finally safe. But they wouldn't let me go, even after I told them all about what happened.
Czyli nasz koleżka Benjamin był świadkiem jakichś eksperymentów rządowych i go wsadzili za to, żeby milczał.
Something like a power surge went through the whole system. Melted circuits and brains alike. And the whole damn factory tore itself apart. I lost my whole team in there. Even Smithy. But this time I swear I'll keep people safe. No, damn it, I'm not okay.
Pytanie retoryczne.
Haven't been okay in weeks. People are killing each other for scraps out there. It's complete anarchy. I can only pray we make it out in one piece. But even if we do, I have no idea what's waiting for us.
Dobrze, do widzenia.
Come to the evac camp. I'll be there.
Też tam będziemy w niedalekiej przyszłości. Tu jest skrót, który otworzyłem. Za uwolnienie jego jest trofeum oraz mamy questa.
Dobra, pokażę wam, jak ta broń bije. Bije bardzo mocno, aczkolwiek bardzo wolno i bardzo, bardzo dużo zużywa naszej energii. Ale bardzo szybko nam ładuje baterię, jak widzicie na dole. Mamy też implant wstrzykiwany już. Możemy się leczyć. Możemy się tutaj podleczyć. Otwórzmy tutaj tą strażnicę. Tuż tutaj mieli podgląd na te cele i na wszystkie inne sale.
Hey, it's me. Yeah. The number gave it away. I heard they offered you the job. <sighs> Sorry. I wanted to tell you at the right time. The right time? Open your eyes, Garcia. There's never gonna be a right time. Not anymore. It's not gonna change anything between... I know, that's not what this is about, okay? Just take care, okay? This thing is dangerous. I'm sorry. So am I. We'll talk, okay?
Tutaj mamy nagranie do naszego Garcia naczelnika od jego kolegi. Tutaj mamy możliwość użycia EMP44 Rozgwiazda, który dostaniemy później w grze za zabicie bossa. Będziemy mogli otwierać zamknięte drzwi. Ciebie mamy już z głowy uwolnione. Lecimy dalej przed siebie.
Stay vigilant. Stay strong.
Dostaliśmy kartę, więc użyjmy. Mamy kolejną broń. Taki jednoręczny miecz ze złomu.
Jericho City is under siege. As you know, nanites of unknown origin have descended all over town.
Tutaj mamy implanty. Mamy implanty aktywne i pasywne. Takie, które wstrzykujemy i one zużyją nam te baterie. Mamy takie, które nie wykorzystują tych baterii. Tu mamy podstawowe implanty. Pokazuje nam życie, poziom danego przeciwnika i ile mu staminy zbiliśmy. Tutaj mamy ten wstrzykiwany, który przywraca właśnie zdrowie kosztem baterii. Dlatego warto mieć broń, która szybko nam naładuje te baterie, ponieważ one dosyć szybko też jakby się wyczerpują, jak ich nie użyjemy, chociaż później będziemy mogli mieć specjalne implanty, które nam podtrzymają.
Nobody gets out on my watch. Stay back!
Serio nas nie przepuścisz? To jest Garcia, naczelnik Garcia. Mamy kolejny implant, który nam pokazuje kierunek nadchodzącego uderzenia. Możemy parować tutaj, jest parowanie 3D. W lewo, w prawo, w górę i dół. Może nadejść. Za zrobienie 30 odpowiednich parowań dostaniemy trofeum. A ta broń jest dosyć szybka. Tutaj mamy odłamek katastrofy.
It's coming right at us. Are evasive maneuvers? Take evasive maneuvers! Shit!
Tutaj mamy takie czarne skrzynki, będą nam mówić częściowo, co się stało w samolocie. Tutaj badali po prostu ten cały samolot też najwyraźniej. Jakaś placówka Cryo. Teraz mogę robić właśnie uniki.
Mamy tutaj wszędzie porady. I tych mobków zbieramy złom. Także poza częściami do ulepszeń oraz schematów. I te przedmioty też są to przedmioty, które dają nam złom. Będziemy mogli to zdeponować później. Tutaj widzimy kopacza. Który się znęca nad jakimś więźniem. Warto zaglądać w każde zakamarki. Można coś zawsze znaleźć.
Attention all prisoners.
Kolejny skrócik.
This facility is under attack. Your safety cannot be guaranteed.
A tutaj nam mówią, że zaatakowano nas, czyli ten stwór.
Cease rioting unless you want to face severe consequences.
Nie mogą zagwarantować nikomu już bezpieczeństwa. No dobra, sami sobie zagwarantujemy bezpieczeństwo.
Mitigate the spread of a lethal nanite plague known as
Zdeponujmy sobie te złomy. Tutaj mamy rozmontuj złom metalowy. Idziemy w życie. Resztę sobie zdeponujemy.
state-of-the-art been erected to quarantine the area at the center of the outbreak.
Na razie nie możemy ulepszać naszej broni. Musimy polegać na tym, co mamy.
Stay vigilant. Stay strong. Stay inside.
Mamy tutaj sekwencję ataków. 2 razy L1, raz L2 i na odwrót. Przytrzymaj X, aby wykonać sprint, czyli możemy już biegać. Dostaliśmy tutaj kolejny implant. Załóżmy go sobie, to jest implant wstrzykiwany.
Za dużo nam nie daje. No i mamy tutaj kolejnego mini bossa.
You're gonna regret this.
I starajmy się rozwalić mu to ramię prawe, bo za to otrzymamy trofeum oraz trofeum i broń jego, a także pancerz. Nasz strażnik Garcia ma jeszcze ze sobą drona bojowego, który mu pomaga. No, trzeba uważać, bo to też przypala nas. Możemy go zestagerować również. Trzeba kontrolować stamina. Ten implant pokazuje mi, że mogę go parować. Raczej nie będę tego w tej chwili robił. Lepiej bić go po 2-3 razy i uciekać. Czy patrzeć, co robi. Nie ryzykować. Będziemy mieli sekwencję odcinania niedługo. O ile przeżyjemy tą walkę. Wchodzenie w ten ogień to też nas troszeczkę podpala. Uciekajmy, uciekajmy od tego ognia.
Nie udało mi się zrobić tej sekwencji
Owner killed in action. Assigning drone to nearby police exo-rig.
oraz odciąć mu ręki i pozyskać broń, ale dostaliśmy drony dwa. Rozejrzyjmy się po tym posterunku. Taki dźwięk, który słyszymy, to jest oznajmujący, że ta bateria się wyczerpie za chwilę i lepiej ją zużyć na coś, jeżeli mamy taką możliwość.
You heard that noise?
Yeah. And I'm not gonna stay around to find out where it came from.
Don't be such a coward! Nobody's gonna piss on our parade!
I słyszeliśmy jakichś więźniów, którzy opowiadają o tym stworze, że nie zamierzają niczego tutaj sprawdzać. Uciekinierzy. Dobrze. Tutaj będziemy mieli takie retrospekcje
Excuse me, can I get my toy, please? Oh, right, sorry. I'm Athena, Athena Gutenberg.
na temat fabuły. I ta dziewczynka, z którą podróżowaliśmy i przeżyliśmy katastrofę, ma na imię Atena Gutenberg. W każdej takiej wizji dostaniemy skrzynkę.
Can you hear me? Go to Port Nixon. Find the plane.
I dostaliśmy questa z Ateną, że mamy się udać do pewnej lokacji. Rozwalajcie wszelkie skrzynki. Tutaj mamy ogniwa Omni do naszego drona. Amunicję. Możemy się podleczyć. Tutaj mamy wskazówkę co do naszego drona. <clears throat> Mogę go wypuszczać i namierzać cele. Będziemy zdobywać dużo rodzajów broni, także i dronów, które będą miały różne właściwości, co będą laserowe drony, granaty.
Czy karabiny maszynowe, czy też strzelbę. Takie też drony dostaniemy w przyszłości.
Hello? Can you hear me? My name is Brother Trump. Well done.
Za strzelanie w głowę dostaniemy trofeum, więc warto to zrobić dronem.
The lift should work again.
I tutaj biegliśmy do naszego bossa, naczelnika Garcia. W grze będą takie podnośniki magnetyczne, będziemy mogli się teleportować na wyższe poziomy. Oraz tyrolki, czyli linki będziemy mieli na nich będziemy mogli w górę i w dół się przesuwać, ale to w późniejszym okresie gry musimy zdobyć tą tyrolkę na górę i na dół z możliwością przemieszczania. I też takie przejścia magnetyczne będą zablokowane często i jeżeli otrzymamy takiego drona EMP rozgwiazda, będziemy mogli aktywować. Będą ułatwiały nam swoistego rodzaju jakby skróty. A tutaj mamy do centrum Jericho. Wydostaniemy się z tej placówki. Ja będę kończył na tym ten odcinek. I zapraszam do następnego. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania. Trzymajcie się.